O, dzień dobry. O właśnie widziałem, jak się wypowiada Paweł z Warszawy, że on mówi, o, do Monaru on pojedzie, będzie gadał, sam się nikt się leczy, mi nic się nie stało, ja ugułem zdrowy jestem. I proszę ciebie, Pawle, żebyś na mój temat nie wypowiadał się. O, właśnie też rozmawiałem z Pato TV, o i sam Pato powiedział, że to jest twoje miejsce tutaj na ziemi, że po prostu ty nie powinieneś się nigdzie wyprowadzać, bo tyle czasu tutaj mieszkasz, szanujesz Krzysztofa, sami widzicie, jest tak, Krzysztof ma inny charakter. Ja nic na twój temat nie nagrywam żadnych filmów, tak jak ludzie nagrywają na twój temat i na mój temat. Oni specjalnie to robią, ja walczę.
Organista.
O, organista. To dobrze, ja zaraz go nagram. Jak on nagrywał, głupoty gadał. To chodź, ja zaraz nagram go. Nie będzie mnie nagrywał. Nie ma takiego prawa. Prawo ja znam. Ale nie.
Możemy z wami zdjęcie?
Proszę opuścić ten teren.
No dobra, no zdjęcie chcieliśmy.
Do widzenia.
Dobra, no.
Do widzenia.
Dobra, zdjęcie.
A czego ty tutaj podjeżdżasz?
Do widzenia.
Podjeżdżasz?
Tak, czego przychodzisz po tą kasę?
Ja cię nie nagrywam. Do widzenia.
Dobra, jasne.
Jesteś obcą osobą.
Ja dorwałem ciebie i w łupy dostajesz.
Dobra, dobra.
Uciekaj mi stąd.
Zdjęcie chcieliśmy.
No widzicie.
Ja dorwę ciebie zaraz.
No widzicie. Mam swój dom, tutaj jestem zameldowany na stałe. Nie jestem sądowym opiekunem Krzysztofa, ale opiekuję się nim. I proszę jego nie dokuczać mu. Niech on żyje. Ja chcę, żeby on żył jak najdłużej. My szanujemy się prawie jak bracia. Właśnie. Proszę was, widzów, żebyście go ugułem szanowali go. Czy mnie będziecie szanować, to wasza sprawa jest. O, wyszedłem. Ktoś wyszedł, pogoniłem go. Nie ma takiego prawa. Tu nie ma wejścia nikt obcy. Trzeba szanować prawo. Trzeba być osobą publiczną. Normalnie z ludźmi rozmawiać. A zaraz Krzysztof przyjdzie i powie coś na ten temat. No powie, czy dobrze zrobiłem. O, panie Krzysztofie. Dobrze zrobiłem? Pogoniłem.
Bardzo dobrze.
Powiedz, wypowiedz się.
Dzień dobry Państwu. Jest godzina.
No wyszliśmy razem, co? Pogoniłem go, nawet nie podchodziłem.
Tak, bardzo dobrze, Wojtku. Brawo, tak.
Ja cię szanuję. Ja chcę, żebyś ty żył jak najdłużej na tym świecie, a oni cię chcą zniszczyć. Ja tutaj jestem zameldowany na stałe. W każdej chwili mogę sobie wyjść. Nic złego ja dla ludzi nie robię, tylko ludzie robią nam. Trzeba tak zrobić, żeby po prostu nie daj Bóg, czy za 2, 3, 4, 5 lat, jakbyś odeszedł na tamten świat, żebym ja te mieszkanie przejął, bo to miasto przejmie. A ja jestem zameldowany tutaj na stałe i też pieniędzy ty ile tutaj waliłem i po prostu...
Powiem tobie, Wojtek.
A ja ci powiem, że po prostu jakby, nie daj Bóg, coś ci się by się stało, to po prostu to chcę Żeby te mieszkanie było do końca świata.
Dziękuję bardzo tobie.
Żeby nikt tutaj nic...
Nie weszedł.
No właśnie. No wypowiedz się.
Powiem.
Dobrze zrobiłem? Wyszedłem za tobą?
Dobrze, ale daj mi się wypowiedzieć teraz.
O. Dobra.
Nie odzywaj się teraz, dobrze?
Dobrze.
Powiem tak, bardzo dobrze, gratulacje tobie, Wojtek, składam i biję brawo.
No urodziny miałem.
Że, ale przepraszam bardzo.
Jestem osobą dorosłą. Dobra, mów. Przepraszam.
Proszę bardzo. Dobrze, że pogoniłeś łotra. Gratulacje za to, że składam. Biję brawo. Bo takie gnojki jak byle podchodzą pod bramkę, małolaci nie powinno podchodzić pod moją, naszą posesję.
Jakiś no małolat. Jakiś gówniarz. Zdjęcie chciał.
Będzie tobie na ciebie opisane w przyszłości, notarialnie, cały dom i samochody. Zgadzasz się?
Zgadzam się.
Ale pod takim warunkiem, że do śmierci mi będziesz pomagać,
Będę pomagał do śmierci.
te rzeczy będą wymienione, w jakim masz mnie pomagać i to będzie złożone notarialnie.
Dobrze.
Ty ksero, a ja ty ksero, a ja oryginał. Moja i
Przepraszam bardzo, to jest, co my teraz nagrywamy, to niech ludzie wiedzą. To, co ja będę wiedział osobiście, na kamerach się nie będzie nagrywało, to tylko będzie nasze, wspólne.
do wiadomości.
Tak, właśnie.
Moje i twoje, twoje i moje. Zgadza się?
Zgadzam się.
Krótko powiem.
Dobra, już powiedziałeś, bardzo dziękuję za tą wypowiedź twoją i powiedz, że ogółem nie ma takiego czegoś, ja cię szanuję, a ludzie specjalnie robią, żebyśmy się ugułem wyzywali, kłócili się, nie wiadomo co robili. Dobra, na razie.